W punkt. Zaprasza Agnieszka Obszańska i Muzeum Warszawy. Jesteśmy teraz w samym sercu Warszawy. Przenosimy się do miejsca, które łączy w sobie na bardzo niewielkiej przestrzeni, mam wrażenie, bardzo dużo narracji. Jesteśmy na ulicy Wilczej. Wchodzimy do zupełnie niepozornego lokalu, który jednak w środku uruchamia mnóstwo historii i mnóstwo treści. Ten lokal nazywa się Kuchnia Konfliktu, a ze mną już założycielka Kuchni Konfliktu, czyli Jarmiła Rybicka. Dzień dobry, cześć.
Cześć, hejka.
Kuchnia Konfliktu, bar, bistro, ale to nie jest kolejne tego typu miejsce, bo zdecydowanie chodzi o coś więcej. To właśnie tutaj gotują dla nas migranci i migrantki, uchodźcy i uchodźczynie, po to, żebyśmy mogli z jednej strony spróbować smaków z całego świata, no ale przecież z drugiej strony, żeby wesprzeć, pomóc tym ludziom, którzy na początku drogi mają tutaj w naszym kraju bardzo pod górę. No właśnie, Kuchnia Konfliktu, co to jest dla ciebie?
Dla mnie no chyba właśnie taka przestrzeń, w której osoby z doświadczeniem migracji mogą na początku właśnie tworzenia tutaj swojej drogi w nowym kraju, mogą odzyskać swoje poczucie jakiejś pewności siebie, sprawczości i powoli poczuć się pełnoprawnymi członkami, członkiniami wspólnoty, a nie tylko gośćmi. Taka przestrzeń bezpieczna, w której właśnie poza gotowaniem też robimy różne akcje kulturalne, tańczymy, śpiewamy, spotykamy się, też wspieramy się wzajemnie.
Jesteś socjolożką z wykształcenia, aktywistką społeczną z wyboru, ale zdaje się, że za tą nazwą kryje się bardzo dużo trudów i nie byłoby łatwiej zająć się czymś popłatnym, a nie pomagać ludziom i jeszcze społecznie tworzyć się jakieś sytuacje?
Wiesz co, jak zaczynałam właśnie jakieś swoje działania społeczne, to się specjalnie nad tym nie zastanawiałam. To pewnie też jest jakaś taka moja cecha tego, że jednak bardzo szłam za jakimś takim głosem serca, który był często bardzo spontaniczny i bardzo porywczy i też w podobny sposób Kuchnia Konfliktu powstała i czasem jak sobie przypominam, jak tą drogę od samego pomysłu do jego realizacji, to właśnie wspominam ją głównie jako bardzo szaloną i bardzo szybką. Trochę czuję, że nie mogło być inaczej. I teraz też w Kuchni Konfliktu mamy bardzo wyjątkowy moment, bo w końcu realizuje się gdzieś jakieś takie moje marzenie i takie dopełnienie tej misji, którą myślę, że Kuchnia Konfliktu realizuje od lat, czyli zarządzanie kuchnią przejmuje grupa uchodźczyń na czele z Hedi Alijewą, która prowadzi swoją fundację Kobiety Wędrowne, która jest fundacją stricte samopomocową i samoorganizacyjną prowadzoną przez uchodźczynie, co jest dla mnie super ważne, żeby to miejsce zawsze było współtworzone przez uchodźczynie, uchodźców. Ja nigdy nie robiłam tego sama i też jakby od zawsze to tutaj miało miejsce, no ale teraz czuję, że to się wyjątkowo spełnia i tym samym ja też będę dalej wspierać kuchnię, ale jednocześnie też czekam, co nowego się otworzy i też czuję, że raczej będzie coś to zaangażowanego społecznie, czuję, że po prostu innej opcji za bardzo nie mam. Tak jakby emocjonalnie, osobowościowo czuję, że w tą stronę będę kontynuować.
Skąd taka empatia i wrażliwość ci się wzięła? Skąd ci się wziął pomysł i to zainteresowanie w ogóle ludźmi także z innych stron? Bo jednak to nie jest takie oczywiste, że intrygują nas inne kraje, inne kultury.
Pewnie tutaj z mlekiem matki i ojca to ukłon w stronę rodziców na pewno jakiś jest, chociaż to są jakieś takie rzeczy, które się działy no, nieświadomie, przynajmniej dla mnie, więc tak naprawdę dokładnie no, <laughs> nie mam pojęcia tak naprawdę, ale w kontekście już takiego stricte mojego ukształtowania przed założeniem kuchni i też w ogóle przed zaangażowaniem się w wsparcie społeczności osób o trudnej sytuacji życiowej i wykluczonych, to dużo podróżowałam i poziom niezgody na niesprawiedliwość, która jest definiująca po prostu to, jak obecnie świat jest ułożony, jakoś tak mnie... No chyba głównie motywował mnie taki gniew i niezgoda na to i to, jak ten gniew mogę przetransformować w chęć zmiany i to poszło w taką stronę.
Słyszymy, w tle pobrzmiewa nam czeczeńska muzyka. Właściwie jak tylko wejdziemy do kuchni konfliktu, to od razu poczujemy to, o czym opowiadasz i to, czym kuchnia konfliktu jest. Swojskość, miejsce dla wielu ludzi, przeróżne smaki, zapachy, które roztaczają się tutaj. Ale z drugiej strony można by było sobie pomyśleć, że kuchnia konfliktu to jest takie miejsce, które w Warszawie wcale nie musiało być do końca potrzebne. Jesteśmy na ulicy Wilczej, bardzo dużo tutaj drogich lokali, kamienic, mieszkań za nieprawdopodobne pieniądze. To jest takie ścisłe centrum, które raczej wypycha migrantów, uchodźczynie i uchodźców poza jednak ten krąg. To jest takie miejsce modne, miejsce drogie. Jest miejsce na kuchnię konfliktu w Warszawie?
No mam nadzieję, że jest, skoro już udało nam się sukcesami i też licznymi przygodami istnieć te ostatnie 5 lat. No właśnie ta lokalizacja też jest o odzyskiwaniu przestrzeni i o tym, że bardzo często spotykam się z właśnie taką chęcią wspierania uchodźców, uchodźczyń od osób, które jakby no nie mają okazji nawet mieć kontaktu z tą społecznością, bo ta społeczność jest bardzo wypchnięta na margines z racji wykluczenia ekonomicznego, ale jakby też różnych innych czynników, innych typów wykluczenia. No ale nawet osoby, z którymi pracujemy, Muzafar mieszka w Zalesiu, Mauzuna mieszka w Pruszkowie, Problem wynajęcia mieszkania. Liza, która próbowała wynająć mieszkanie na Ochocie, mimo że płynnie mówi po polsku, wychowywała się w Polsce, ma tutaj przyznaną ochronę międzynarodową, swój PESEL i tak dalej. W momencie, kiedy pojawiła się w hidżabie, to nagle wszystkie oferty przestają być aktualne, więc chcemy, żeby to miejsce było taką bezpieczną przystanią i to się udaje i właśnie tak jak mówisz, ta rodzinna atmosfera to jest totalnie coś, co da się odczuć. No i staramy się odzyskiwać tą przestrzeń i dzielić się zasobami, które mamy. Na pewno to, co ja obserwuję w kuchni, co daje mi dużo radości i szczęścia, to jest to, kiedy właśnie osoby z naszego zespołu, no nie wiem, ja z Sultanem dzięki Kuchni Konfliktu pojechaliśmy, to akurat już będzie bardzo odległa, nasza najodleglejsza wycieczka, ale byliśmy w Słowenii odwiedzić podobną inicjatywę i z Sultanem byliśmy w Krakowie, w Gdańsku. No i Sultan był zachwycony w ogóle tym, że mógł zobaczyć Kraków. Powiedział, że to jest prawdziwa Europa dla niego i pamiętam to jak dziś. Na przykład też część osób z naszego zespołu stała się fanami osiedla Jazdów, czy właśnie na przykład ogródków działkowych. Znowu Sultan z Afganistanu, który jest z nami też od lat, chce założyć mikroogródek w ogródkach działkowych warszawskich, więc to jest właśnie to, z czym możemy się podzielić. I w kontekście odzyskiwania przestrzeni i z historii osób, które tworzą Kuchnię Konfliktu, to wspomniana Hedi, która jest w Polsce od prawie 10 lat, po 8 latach dopiero uzyskała ochronę międzynarodową, więc można sobie wyobrazić, w jakim poziomie niepewności takie osoby są utrzymane całymi latami. Przez 8 lat nie była w stanie odwiedzić swojej córki i poznać swoich wnuczek, które mieszkają w Wiedniu, no bo nie może wyjechać z Polski do momentu, kiedy nie dostanie tych dokumentów. No i jest bardzo dużo takich historii, w których osoby dostały też, które już pracowały z nami, miały pozwolenie na pracę, gotowały z nami, z dnia na dzień dostawały decyzję negatywną i decyzję o deportacji i decydowały się na przykład na wyjechanie dalej na zachód i szukanie azylu gdzie indziej. No i to są na pewno te takie trudniejsze historie, a z tych wzmacniających, które wierzę, że jest więcej i że to jest właśnie pokazanie tego, że kuchnia super realizuje to wzmacnianie i że to się tutaj dzieje, to historie konkretnych osób, które po często pół roku czy roku pracowania w kuchni nagle stwierdzają, że teraz są gotowe, żeby realizować swoje marzenia. Nie wiem, zapisać się na język angielski i koreański. Jedna z uchodźczyń miała takie marzenie, żeby właśnie uczyć się języków i nie wiem, pierwszy raz w życiu pojechać za granicę i że teraz się tego nie boi i że już nie uważa, że nie wiem, nie da rady się nauczyć nowego języka. Albo Ibrahim, który teraz pracuje nad aplikacją mobilną dla migrantów, migrantek, żeby mogli łapać małe, małe zlecenia, które by ich też wsparły finansowo, co jest no, bardzo dużym wyzwaniem i też to kuchnia z racji zmiany w trakcie pandemii stała się trochę sklepem, dzięki czemu możemy też sprzedawać dużo rękodzieła, które robią uchodźczynie. To są często dziewczyny, które zajmują się pracą opiekuńczą w domu i no, nie są w stanie też czasami z powodów zdrowotnych, często są to uchodźczynie z jakąś formą niespełnosprawności, nie mogą podjąć stałej pracy, więc właśnie pieką torty, szyją torebki, szyją nerki, haftują, maseczki.
Maseczki.
Robią obrusy i różne inne fajne rzeczy.
I my te fajne rzeczy możemy wspierać. Zaglądamy tutaj do Kuchni Konfliktu na ulicę Wilczą i tak jak wspomniałam, nie jest to kolejny bar, bistro, restauracja, tylko coś o wiele więcej.
Kuchnia jest bistrem współtworzonym przez uchodźczynie uchodźców i jednocześnie fundacją, która wspiera osoby z doświadczeniem migracyjnym w trudnych sytuacjach życiowych. No jest taką przestrzenią do tego, żeby się spotkać, do dialogu i to nie jest właśnie jakaś taka bardzo koncepcyjny dialog, tylko no serio to się tutaj dzieje i my się tutaj spotykamy i robimy rzeczy razem. I mieszamy razem w garze i razem przechodzimy przez trudności i radości pracy i poza miejscem pracy jest to też właśnie miejsce spędzania czasu i rozrywki, taka przestrzeń, w której nie jest przestrzenią domową, ale w której, nie wiem, uchodźczynie mogą się spotkać i sobie spokojnie porozmawiać o swoich sprawach. I serwujemy dania z regionów objętych konfliktem, dlatego Kuchnia Konfliktu chcemy zwrócić uwagę na to, że jest rok 2021, a cały czas na świecie toczą się konflikty zbrojne i mnóstwo łamania praw człowieka i ludzie wciąż uciekają przed zagrożeniem życia i zdrowia.
W jakim składzie teraz jesteście? To ja może zacznę od ciebie. Jarmiła Rybicka.
Jest jeszcze z nami Kamila, Hedi, Dorota, Klara, Mauzuna, Niso, Muzafar, Jahar, Sultan i Janki. I mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. Aktualnie ekipę współtworzą osoby z Tadżykistanu, Afganistanu, Czeczenii, Białorusi, Indii i Iraku.
Jeżeli wyobrażam sobie sytuację taką, że ludzie z różnych kultur, różnych społeczności, jeszcze z trudną przeszłością bądź niepewną przyszłością albo połączeniem tych dwóch elementów, co się bardzo często zdarza, spotykają się w jednym miejscu, no to zastanawiam się, jak się porozumiewają, jak wypracowałaś ten model współpracy, pracy, no bo przecież to nie jest tylko opowieść o wspólnym pięknym gotowaniu, co jest piękną historią, no ale przecież to wszystko trzeba jakoś połączyć, to wszystko jakoś trzeba zespolić, ludzi ze sobą trzeba posadzić przy jednym stole, żeby zaczęli rozmawiać i żeby zaczęli razem gotować. Tu się udało, no ale podejrzewam, nie bez wysiłku.
No, zdecydowanie to jest wpisane w naturę i też jakby o to chodziło, no nie? Żeby przekraczać te różne bariery i też mieć taką otwartość na to, że ten temat różnic kulturowych to jest temat, który jakby nigdy się nie skończy i nawet ja na co dzień pracując z osobami z różnych kultur, cały czas są jakieś rzeczy, które mnie zaskakują i też te zasady, czy właśnie zasady współpracy, czy to jak chcemy współbyć, opracowywaliśmy razem w toku wielogodzinnych rozmów i opracowaliśmy sobie wspólnie to, jak chcemy się komunikować, to jak chcemy rozwiązywać konflikty. Obgadaliśmy to, czym dla każdego z nas jest kuchnia konfliktu, bo to też nie było takie oczywiste, bo jednak dla każdego jakiś inny aspekt był kluczowy. Dla kogoś to jest jedzenie, dla mnie bardziej właśnie ta zmiana społeczna, to, że robimy to razem, dla kogoś Z kolei bardziej istotne było to, że serwujemy kuchnię wegetariańską i wegańską, więc jakoś to wspólnie wypracowywaliśmy. Odnośnie komunikacji, no to jest to szalone. Jednak ta bariera <laughs> językowa to jest hardcore i teraz porozumiewam się głównie w języku polskim, co też jest najbardziej skuteczne jednak jak widzimy się na żywo, dlatego wszelkie formy komunikacji zdalnej, czy SMS-y, czy rozmawianie przez telefon, to jest bardzo ciężko się dogadać, ale na żywo jakoś dajemy radę. Wcześniej było trochę trudniej, bo są osoby, które mówiły tylko po angielsku, zresztą teraz też Janki, czy Soran z Kurdystanu, czy Pudża z Nepalu mówili w języku angielskim, z kolei Roza i Hamza w języku francuskim, osoby z Białorusi, Czeczenii, Tadżykistanu raczej po polsku, czasem po rosyjsku, z takich wspólnych języków. No i wtedy rzeczywiście zaczynały się schody, bo nawet najprostsze rzeczy jak podaj paprykę albo tam ja proszę, żeby ktoś przyniósł pomidory, a ktoś przynosi mopa i jakby to się zdarzało bardzo często. Dlatego też to nie jest miejsce komercyjne i nastawione na to, żeby za wszelką cenę zwiększać efektywność, no bo jakby to nie jest możliwe przy zachowaniu tych założeń, że po pierwsze zatrudniamy osoby w trudnej sytuacji życiowej i tak, no i kryterium jakby zatrudnienia nie jest to, kto najszybciej kroi marchewkę i jest najbardziej wydajnym pracownikiem, tylko właśnie to, żeby to była przestrzeń wzajemnego wspierania się.
A propos wspierania się, znacie się tutaj z sąsiadami?
Tak, jak najbardziej. Mamy bardzo wesołą <laughs> tutaj, wesołą grupę sąsiedzką. Naprzeciwko jest pan szewc, mała galeria sztuki. Mamy też fryzjera, pana, który ma zakład jubilerski tutaj od kilkudziesięciu lat, z którym się przyjaźnimy. Po prawej stronie mamy też chłopaków, którzy sprzedają gry planszowe i różne inne figurki growe. Co jest ciekawe jeszcze, to to, że od kiedy zaczęliśmy sprzedawać warzywa w pandemii, to też bardzo dużo sąsiadów, osób starszych do nas dołączyło po prostu przychodząc kupić jabłka, śliwki, czy właśnie nawet po prostu po cebulę. I to jest fajne, bo to jest jakby kolejna przestrzeń do spotykania się. I myślę, że część sąsiadów trochę czasami kręci z nas taką przyjazną bekę, to znaczy tak, no że czasem patrzą na nas z przymrużeniem oka, co my tutaj wyrabiamy, znowu coś tam nosimy, jakieś gary, biegamy i tak dalej, ale jest to głównie sympatyczny i przyjazny stosunek. Wydaje mi się, że bardzo działa, że spotkania bezpośrednie są takim kluczem do tego, żeby jakby tworzyć społeczność i tworzyć wspólnotę i no i że bez tego jakby żadne kampanie społeczne, które się opierają tylko na teorii, na tym, że nie wiem, rasizm jest postawą niemoralną, że to jednak w moim osobistym odczuciu jest mniej skuteczne i że właśnie taka opcja tego, że możemy się spotkać, jest najbardziej skuteczna.
To ja zachęcam, żeby to sprawdzić. Z mojej perspektywy tutaj dokładnie to spotkanie udaje się znakomicie, chociaż nie jest to droga usłana różami, żeby nie wyszło z naszej rozmowy, że świat jest piękny i wspaniały, od kiedy powstała Kuchnia Konfliktu. Migranci, uchodźcy nie mają żadnych problemów. Mają, one są cały czas bardzo podobne, o mniejszym lub większym natężeniu. No ale na pewno Kuchnia Konfliktu rozwiązuje węzły, które wydają się tak mocno zawiązane, że trzymają się świetnie. A gdybym ciebie zapytała o twoją Warszawę, bardzo dużo pracujesz, bardzo dużo spędzasz czasu tutaj, w Kuchni Konfliktu właśnie, ale gdybyśmy mieli teraz zmapować z tobą Warszawę, to jaka jest twoja Warszawa?
Rzeczywiście najwięcej czasu w ostatnich latach spędziłam tutaj, jest to prawdą, a jeśli chodzi o inne przestrzenie, to teraz tak spontanicznie poczułam, że jest to chyba serio Jeziorko Czerniakowskie i Wisła i w ogóle tam, gdzie jest woda i jakoś jak nie jestem tutaj, to uciekam do natury, której w Warszawie też jest bardzo dużo i nawet sam Park Skaryszewski ma takie dzikie, dzikie miejsca, więc tak naprawdę ta dzika strona Jeziorka Czerniakowskiego i na przykład tereny po ogródkach działkowych, ogródki działkowe to też jest, mieszkam na Mokotowie przy ogródkach działkowych, które no, są niesamowitą przestrzenią i też zawsze zaskakuje mnie różnorodność tam flory, to znaczy są i drzewka owocowe, i iglaki, i kwiaty, i owoce, i warzywa, i że tam po prostu jest taki mikroświat. Też ogród botaniczny, ale zostanę przy wodzie, Jeziorko Czerniakowskie.
To mapujemy razem z tobą. Mówiłaś dużo o spełnionych marzeniach przewspaniałych ludzi, którzy serwują nam tutaj lekcje tolerancji, dialogu, lekcje gotowania także, smaki, zapachy, jakie przewijają się przez kuchnię konfliktu. To jest cała feria zapachów i smaków, które tutaj się przenikają. Mówiłaś dużo o marzeniach uchodźczyń i uchodźców. A jakie marzenia ma Jarmiła Rybicka?
Ja na ten moment chyba mam takie marzenie, żeby odpocząć i zanurzyć się w metaforycznym <laughs> Jeziorku Czerniakowskim. Tak, no teraz bardzo mi zależy i to trochę się przenika. Tak, to jest chyba takie moje marzenie, żeby tą przestrzeń oddać teraz w takim najlepszym momencie, kiedy jesteśmy po, mam nadzieję, najgorszej części pandemii i kiedy wróciły zamówienia na cateringi, robimy warsztaty kulinarne i to miejsce znowu bardzo ożywa, żeby to z sukcesem przekazać grupie uchodźczyń i z nimi zostać i je wspierać w prowadzeniu tego i obserwować, jak robią to na własną rękę, same podejmują decyzje, zmieniają to miejsce według własnych upodobań i też jestem bardzo ciekawa, żeby to puścić dalej i zobaczyć, jak to będzie żyło własnym życiem. To jest po prostu po tych 5 latach dla mnie niesamowite i życzę sobie takiej przestrzeni na nowe.
Niech się spełni. W takim razie tego ci życzę. A gdybyś miała powiedzieć, zadaję to pytanie każdemu, bo wychodzą z tego bardzo ciekawe narracje, nieraz kontrowersyjne, nie będę wspominała, kto najbardziej kontrowersyjną propozycję złożył, ale gdybyś miała zostawić, uwaga, będzie trudne teraz pytanie, gdybyś miała zostawić jeden przedmiot związany jakoś z tobą, cokolwiek, co jest dla ciebie ważne, w Muzeum Warszawy, to co by to mogło być?
Tak na szybko chyba najbardziej czuję. Ja bym chyba chciała, żeby to była jakaś wspaniała roślina, która będzie bardzo długo rosnąć. Oczywiście z takim przykazem, żeby ją podlewać i dać jej trochę słoneczka. I myślę, że to by było super, żeby mogła sobie taka roślina bardzo długo, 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 długo istnieć.
No dobrze, to ja mam nadzieję, że znajdzie się w muzeum ktoś, kto będzie to pielęgnował w takim razie, a jak nie, to będziemy się zamieniać po prostu. Na sam koniec jeszcze, czy można jakoś was wesprzeć i jak do was tutaj trafić do Kuchni Konfliktu najłatwiej? Bo jeżeli słyszy nas cała Polska, to przecież jest to okazja świetna ku temu, żeby opowiedzieć, gdzie was znaleźć, zarówno w tej przestrzeni wirtualnej, jak i tutaj na mapie Warszawy.
W Warszawie znajdziecie nas na Wilczej 60. Wirtualnie zapraszamy do śledzenia naszego Face'a i Instagrama. I jak możecie nas wesprzeć? Możecie nas napisać z propozycją jakiejś formy swojego wolontariatu. Każda z was ma mnóstwo zasobów, którymi mogłaby się podzielić i jest to też super przygoda. Piszcie do nas, organizujcie z nami warsztaty kulinarne, cateringi, urodziny, wesela. Tak.
A twoje ulubione smaki?
Ja bardzo słodko. Baklawa w naszej zaprzyjaźnionej syryjskiej piekarni i miodownik od Aminat.
To się świetnie składa, bo ja zgłodniałam, a zdaje się, że na górze czeka mały rarytasik, jeżeli chodzi o słodkości.
Tak, jest zrobione z takiego libańskiego sera, więc powiedzmy, że jest to forma arabskiego sernika.
To idziemy na górę?
Tak, zapraszam.